Krzysztofa? Czy się podać rękę, pogodzić się.
Ja nie, ale nie.
Po chrześcijańsku.
Ja proponuję, ażeby pani Ewo napisała oświadczenie.
Tak.
Jakie oświadczenie?
Że ja, Ewa Lipka, numer dowodu, wszyściutko spiszemy. Od A do Z, jak się mówi, alfabet polski, a wtedy pani wniosek bardzo pilny i pan się podpisze się, i ten się podpisze
No. Ja będę świadkiem. Tak, ja się podpiszę. Tak.
Ale on może być stronniczy, Krzysiek.
się.
To może ja się podpiszę.
Nie, no ale musimy jako świadkowie tu być.
I będzie tak, panie Ewo, że
Bociana kopnął szpak.
dobra, przestań o tym bocianie swoim. Tylko umiesz bociana. I powiem tak, napisze pani oświadczenie swoje, że nie będzie donosić, że przyzna się pani kategorycznie, że to ja donosiłam.
Tak.
Nie.
A nie, to musi być czarno na białym, pani kochana.
Panie Krzysztofie, ale musi pan pewną kwestię wiedzieć, że jak dotarłam, ktoś mnie wkręcił w was, ja w ogóle was nie znałam.
Co?
Rok temu, czyli w 2018 roku, bo teraz już mamy 2020, w ogóle was nie znałam. Ktoś mnie w was wkręcił, a później pisali pisma, niby, że to ja,
Przepraszam bardzo, Ewo, jeżeli człowiek, normalna kobieta, nie chce wchodzić w żadne interesy, to nie wchodzi.
To nie wchodzi.
No, oczywiście.
Rozumiesz?
Ale pani Ewo, no.
Ale że pani jest pokręcona,
ale ja jestem...
<laughs>
No ja wiem, że jestem pokręcona.
Ale przyjechała się pogodzić, ta pokręcona.
no,
Aż se zapalę papierosa.
i wie pani,
Można?
Mogę?
A proszę zapytać.
proszę bardzo, a pan też może zapalić.
A dziękuję. O.
Nie, ja nie palę, panie.
To nie jak biznes, tylko jak adwokat. Raczej.
I powiem dla pani Ewy, że te pogodzenie nie,
Musi być, panie. Błagam pana. Na kolanach uklęknę.
Uklękniesz tutaj na kolanach?
Panie Krzysiu, weź się pan pogódź z Ewką.
ale oświadczenie będzie od Ewy.
Odbierze, napisze to, co potrafi, ale ona nie umie czytać ani pisać. I to jest ten problem.
Komputera nie mam. A więc...
A to jest problem.
A ręcznie napiszę.
No, to pan napisze, a pani się podpisze.
Nie, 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 ona sama.
Ona.
Ona sama.
Ale ona nie umie, błędy robi.
Proszę pana, czy błędy, czy nie błędy, ja zobaczę.
Krzysiu nie jest taki durny, jak możecie uważać.
Jaka uczona.
Porządna firma jest, nie? Ja tak myślałem właśnie.
Ty wiesz, że ja wiele lat biuro interwencji prowadzę?
Inaczej to wygląda zza kamery, a inaczej to wygląda, jak się jest tutaj.
O, ja wiem, że to biuro interwencji, no.
Wiesz?
Ale ja nie
I nikt
A gdzie jest ta
uważam, że pan Krzysztof jest
mnie nie...
kamizelka biura interwencji? A tam jest, no.
jakiś taki, jak przedstawiają jego.
Leszek. I wiesz, że ze mną nikt jeszcze nie wygrał?
Ja uważam, że pan Krzysztof jest bardzo fajnym człowiekiem, tylko że <clears throat> został zniszczony.
Kto zniszczony? Ja?
Nie, gdzie? No co pani za głupoty gada?
Ja zniszczony? Pani zniszczona. Już odpowiadam
Nie, ale o to nie o pani.
Ale przez...
wyraźnie, że pani jest zniszczona do kwadratu, a jeszcze gorzej.
<laughs>
<laughs> Nie, ale pani...
Tak. Pani nadal siedzi w psychiatryku, tak?
A tu jest
Nie, nie.
Przepraszam.
psychiatryk?
A to jest psychiatryk.
Tutaj jest psychiatryk?
Nie. Ale w Anglii.
Nie.
Nie, na socjalu.
Nie, a to pani kłamie. Ja po oczach widzę.
A ty skąd jesteś?
Poznania.
I co tam robisz?
No. No.
<clears throat> Ciężko pracuję.
No. No i co, Ewko?
No ale jeżeli pan wszystko lepiej wie, no to co ja mam panu powiedzieć, no? Przecież psychiatryka by mnie nie puścili tutaj.
Jest, proszę pani, puszczają. Bierze się taki przepustkę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Myśli pani, że mnie pojedzie pani jak po oborniczkiem po masełku, jak masło po chlebie?
No panie Krzysztof.
Nie! Panie.
Panie Adrianie, bo zwalę wszystko na pana i to będzie pana wina, bo ja nie chciałam tu przyjeżdżać.
Nie. Panie Krzysztofie, teraz przepraszam, mogę coś powiedzieć?
To ja rozumiem, że pani tutaj była, a pan co, przyjechał jako widz?
Nie, ja w Warszawie. Pan Adrian mnie zabrał z Warszawy.
Do Warszawy.
Dzisiaj była Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy grała.
Tak?
Był manifest.
Wspomagacie Owsiaka?
Nie.
Nie.
Przepraszam, ale nie.
Nie.
Nie mam nawet serduszka.
My też nie. Lepiej wpłacić Kononowiczowi niż dać Owsiakowi.
No właśnie. Była taka sytuacja, chce panu odpowiedzieć?
Tak. Była pani Ewa Lipka. Odmówiła, żeby do skarbonki wrzucić pieniądze i był biedny człowiek na ulicy, zbierał puszki. I chciała dać mu dychę.
10 złotych.
10 zł.
Bo tak naprawdę to wspiera wszystkich najbardziej Caritas w Polsce.
I co? I nie dała.
A Owsiak sobie zagarnia.
Nie chciał ten bezdomny pieniędzy. Powiedziała, dobra, to dam panu Krzysztofowi.
A jeszcze powiedział, że dzisiaj jest 12 i on coś, ja nie wiem dokładnie.
I on nie przyjmuje pieniędzy w ogóle.
No, szkoda, że nie było nagrywane, ale fajna akcja była. No, bardzo dziwnie się zachował ten człowiek.
Dobra, gadamy o sprawach Ewy Lipki.
Panie Krzysztofie, pani Ewa przyszła z taką propozycją.
Tak.
Nie, to pan.
Ja przyszedłem z taką propozycją.
To ja już nie wiem, Ewa czy pan?
Razem wspólnie.
Nie, wyzwalacie się tak. Pan na Ewę, Ewa na pana. I tak w piłeczkę biją, biją, biją.
Panie Krzysztofie, propozycja jest taka, bo my dzwoniliśmy z taką propozycją, że pani Ewa z panem, dla pana. Ona nie chce żadnych pieniędzy. Chce, żeby pan włączył lajta.
Nie.
Ona się pokaże.
Jeśli pan chce.
Jeżeli pan chce, Krzysztof, lajta i pieniądze idą dla pana.
Ale nie ma takiej opcji dzisiaj.
Ja już mówię,
Nie ma.
Aha.
nie mam internetu.
A my mamy. My mamy internet.
Pan ma internet? A, w telefonie swoim.
Telefonu nie zrobisz komputerowo.
Nie zrobisz.
No ja mam LTE, super, ten mam swoje pasmo.
Nie zrobisz. Nie zrobisz, panie.
Nie zrobisz.
Nie?
Nie.
Nie przejdzie. Będą lagi.
Nie przejdzie. Tak.
Tak?
Tak.
Co?
I to trzeba mieć normalny, zarejestrowany komputer sieciowy.
Będzie się zacinać. Nie, trzeba mieć takie grube Wi-Fi, tak ci powiem, nie?
Tylko Ewa Lipka, jak chce się pogodzić ze mną,
Tak.
Ale to możecie nagrać jakieś nagranko.
to
Później sobie przecież tam oglądalność.
A, chcecie nagrać, tak?
wiesz, Adrian, co ja
Nie, to czy pan Krzysztof chce?
Nie, ja.
proponuję?
Jeśli pan Krzysztof chce.
Ja wykłożę kawałek kartki papieru.
Krzysiek, chcesz nagrać to na wideo?
Tak. Ale co?
U pani, że pani...
Z panią Ewą Lipką rozmowę?
Na razie nie.
Dobrze.
To przepraszam.
I
Tylko jak pan będzie chciał.
no. I ja położę kawałek kartki, kawałek zeszytu i pani Musi napisać oświadczenie.
Ja nie nagrywam.
Pan odbierze, panie Krzysztofie, spokojnie.
Halo. Dzień dobry. A co to panią obchodzi? Czy jest, czy nie? Ale co?
Że co by słyszałem?
Że się zesra pod bramką.
Że Meksykano nasra pod bramką? A o której godzinie? 18? A jeszcze godzina 18.
Dobra, Krzysiu, niech spierdala.
Co?
Niech spierdala.
Dobra. Ja powiem tak, że włożę kawałek zeszytu. Pani daje długopis. Pani pisze oświadczenie.
To będzie historyczny moment.
I przyznaje się do winy wszystkiego.